Witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam zaprezentować i pokrótce omówić różne rodzaje drutów, z którymi możemy się spotkać podczas wykonywania naszych robótek. Tych drutów oczywiście jest cała masa i no, musimy sobie zdać sprawę z jednej rzeczy, że nie wszystkie druty będą się do wszystkich robótek nadawały. Jeśli chodzi o rodzaje drutów, to mamy te takie najbardziej popularne druty długie, patykowe, niektórzy to nazywają. One są dosyć długie wszystkie, oczywiście różnią się między sobą grubością, no z racji tego, że przeznaczone są do różnego rodzaju włóczek. Różnią się też materiałem, z którego są wykonane. Te, które ja mam, to albo są z bambusa wykonane, niektóre druty mam aluminiowe powlekane taką szarą, siwą farbą, ale mogą być też tak jak te druty plastikowe, one są takie lekkie. Wszystkie te druty wyglądają praktycznie bardzo podobnie, to znaczy z tej jednej strony mają ten zaostrzony koniec, natomiast z drugiej strony zazwyczaj zakończone są czymś w rodzaju grzybka, kostki, jakiejś tam kulki, która służy nam do tego, aby oczka nabrane na drut z drugiej strony tego druta nam się nie ześlizgiwały. Jest to takie jakby zabezpieczenie naszej robótki. To są druty, które polecam początkującym dziewiarkom. One się świetnie sprawdzą do nauki czy nabierania oczek na drut, czy jeśli będziemy trenować przerabianie oczek prawych, lewych, zakańczanie robótki, no wszystkie te podstawowe umiejętności no, na tych drutach rzeczywiście będzie nam łatwiej opanować. I też łatwiej będzie nauczyć nam się trzymać taki drut. One zazwyczaj są długie, jednakowej długości, chociaż niektóre firmy produkują troszeczkę krótsze, nieznacznie krótsze, bo to jest raptem 3-4 cm. Jeśli mamy jakąś robótkę, która wymaga nabrania mniejszej ilości oczek. Świetnie się sprawdzają do robienia szalików, do robienia, nie wiem, poduszek, podkładek takich stołowych. No wszystko to, co jest proste, nieskomplikowane, na tych drutach będzie jak najbardziej nam wychodziło. To jest pierwszy rodzaj drutów. Ja sobie pozwolę je zdjąć z blatu, żeby mi nie przeszkadzały, bo o tych drutach więcej nie będę opowiadała, bo też tutaj w zasadzie nie ma o czym więcej opowiadać. Natomiast troszeczkę więcej poopowiadam Wam o pozostałych drutach, które również można na rynku spotkać.
Kolejnym rodzajem drutów to są druty tak zwane pończosznicze, skarpetkowe, mankietowe, rękawowe, różnie te druty są nazywane. Te tradycyjne to jest w ilości 5 sztuk. Na 4 druty nakłada się oczka, natomiast piątym drutem przerabiamy te oczka. I teraz one służą do tego, aby naszą robótkę robić bez szewka, czyli robimy sobie naokoło. One też różnią się pomiędzy sobą materiałem, z którego są wykonane, oczywiście grubością również, tak jak przy drutach prostych, analogicznie w zależności od tego, jakiej grubości włóczkę będziemy wykorzystywali do naszej robótki, no to do tego celu weźmiemy albo cieńsze, albo grubsze druty. No, różnią się materiałem, z którego są wykonane. Ja mam akurat te aluminiowe, powlekane tą siwą farbą i bardzo fajne druty drewniane, ale mogą być też plastikowe czy bambusowe. I różnią się też długością. I mamy takie standardowe jak te druty, one mają około 20 cm, ale też mogą być druty takie skarpetkowe krótkie. One mają około 10-11 cm. I teraz te druty dłuższe wykorzystujemy no, klasycznie do skarpetek, do rękawów, do takich troszeczkę większych robótek. Natomiast te świetnie się sprawdzą, jeżeli mamy na przykład do zrobienia palce przy rękawiczkach. Są krótsze, te końcówki druta nie będą nam poza robótkę wychodziły za bardzo i przeszkadzały przy przerabianiu oczek. To są, tak jak powiedziałam, druty, które przydają się do robienia mankietów, takich tworów, że tak to nazwę, które chcemy, przy których nie chcemy mieć szewka, tak? Żeby tutaj wszystko było jakby na jednym drucie zrobione. Dla mnie te druty, one były swego czasu bardzo fajnie, ale teraz ostatnio na rynku pojawił się moim zdaniem hit. To są druty takie, które też służą do robienia skarpetek, mankietów, czyli tego, co jest potrzebne, co robimy na jednym drucie, jakby na około bez szycia. To są w komplecie 3 druty. One mają dwie takie końcówki, na których te oczka nabieramy i te dwa jakby druciki, te dwie pałeczki połączone są takim elastycznym elementem. Moim zdaniem jest to rewelacja, świetny patent. Odkąd pojawiły się te druty na rynku, te druty pończosznicze u mnie trafiły do pudełka i ich praktycznie w ogóle nie używam. Natomiast te sprawdzają się świetnie zarówno przy takich formach jak mankiet, czy ściągacz przy skarpetce, czy w ogóle cała skarpetka, jak i na przykład przy mniejszych obwodach jak palce przy rękawiczkach.
Różnią się oczywiście grubością, tak jak wszystkie druty. I robótkę jak robimy, to oczka mamy nabrane na dwa druty, a trzecim drutem sobie po prostu przerabiamy. Ale to w późniejszym filmiku pokażę Wam, jak oczka na takie druty nabierać i jak te oczka należy przerabiać. Czyli to jest kolejny rodzaj drutów takich pończoszniczych. No i oczywiście mamy ostatni rodzaj drutów, to są druty na żyłce i tutaj też wśród tych drutów na żyłce mamy takie dwa podstawowe rodzaje, czyli są druty na żyłkach na stałe zamontowane do tej żyłki, czyli żyłka jest o określonej długości i do tej żyłki mamy przymocowane dwa druty. One też mogą być aluminiowe, mogą być drewniane, bambusowe. No, tych materiałów, z których te druty są zrobione, jest kilka. Żyłka zawsze jest tej samej, akurat nie można tej żyłki wymienić, tak? Czyli żyłka jest o określonej długości. Fajne, ale fajniejsze są zdecydowanie te druty, które mają żyłkę wymienną. I wśród tych drutów też mamy i bambusowe, i drewniane, i aluminiowe. Ja mam akurat takie druty bambusowe, to są jedne z pierwszych drutów, które sobie kupiłam, takich z wymiennymi żyłkami. Co jest fajne w tych drutach, że ściągamy sobie drut, mamy taką, jest na wyposażeniu taka w komplecie igiełka, którą sobie ułatwiamy odkręcenie tego druta. Normalnie są te końcówki nagwintowane i się je wkręca. Druty oczywiście możemy sobie wymieniać i możemy sobie albo założyć cieńszy drut, albo grubszy, albo jeżeli drut nam do naszej włóczki pasuje, a jest za krótka żyłka, to możemy sobie wymienić żyłkę różnej długości. Można kupić te druty w kompletach, czyli od tam chyba, nie wiem, 3,5 czy 4 do 12 w zestawie i kilka żyłek wymiennych o różnej długości, plus do tego takie urządzenie w postaci takiej igły, która ułatwia odkręcanie tych gwincików. Albo można kupić pojedynczo. Oddzielnie można kupić żyłki, oddzielnie można kupić same druty. I tak jak mówiłam, ja mam akurat bambusowe, ale mogą być z różnych innych materiałów. Dla mnie hitem, takim numerem jeden wśród drutów, to są druty drewniane firmy Knit Pro. Dla mnie jest to rewelacja absolutna z różnych względów. Druty są drewniane, bardzo takie trwałe. Jedyny minus to jest taki, że numer druta czy rozmiar druta jest wymalowany białą farbą na drucie i to niestety, ale w trakcie robienia się ściera. Później, jak nie mamy doświadczenia, to trudno wydedukować, jaki to jest rozmiar druta. Ja sobie sprawę ułatwiłam w ten sposób, że kupiłam stojak, w którym są otwory odpowiedniej średnicy I po prostu trzymam sobie te druty w tych otworkach. One są oznakowane, który otworek jest o jakiej średnicy i to mi ułatwia życie. Dlaczego te druty moim zdaniem są takie super fajne i dla mnie jest to numer jeden? No z tego względu, że tak jak powiedziałam, trwały materiał, nie ściera się, nie niszczy, ma wymienne żyłki, czyli możemy różne rozmiary drutów zakładać na żyłki o różnej długości, od tak zwanych mankietowych, czyli takich z drutem razem, to jest 40 centymetrów, po żyłkę najdłuższa będzie miała 1,5 metra. Co jest jeszcze takiego fajnego w tym zestawie, że jest taki element łączący, czyli jeżeli mamy robótkę taką, która wymaga nabrania dużej ilości oczek, na przykład narzutę na łóżko, czy jakiś pled, koc, i taka żyłka 1,5 metrowa jest za krótka, bo robimy z grubej włóczki, tych oczek będzie rzeczywiście cała masa, to możemy sobie takim elementem łączącym, też nagwintowanym, połączyć dwie żyłki ze sobą. Dokładnie tak samo jak się zakłada te końcówki druta, tak samo łączy się ze sobą dwie żyłki i można sobie tą jedną żyłkę wydłużyć. Co jest jeszcze takiego fajnego w tych drutach, że mają one na wyposażeniu takie fajne końcówki, takie grzybki, które również pasują na te gwinty. Te końcówki są super fajne i fajnie je można wykorzystać, jak na przykład robimy rękaw reglanem i zdejmujemy nasze oczka, które przeznaczone będą do zrobienia rękawów, ale nie będziemy ich robić teraz, tylko musimy ten fragment robótki odłożyć na późniejszy moment. Kiedyś, jak nie było takich patentów, to można sobie było te druty przewlec przez nitkę czy przez włóczkę, zawiązać i odłożyć sobie na później. A teraz jest to świetna sprawa, bo sobie zdejmujemy druty, zakręcamy sobie te grzybki, zabezpiecza to nam drut i nasze oczka nie będą nam uciekały. Robótkę, tą część akurat oczek odkładamy na później, a przerabiamy całą resztę. Później tylko ściągamy, odkręcamy te grzybki, dodajemy, zakładamy druty i bez przekładania oczek naszą robótkę robimy dalej. Oczywiście tych żyłek jest cała masa, druty można kupić pojedynczo, oddzielnie same druty, oddzielnie można kupić sobie żyłki, ale też można sobie kupić w takich zestawach od numeru, tam już nie pamiętam, 2,5 czy 3 do dziesiątki chyba. To są dosyć drogie druty, ale warto zainwestować, bo no moim zdaniem jest to absolutnie numer jeden. Ta firma Knit Pro oprócz tych drutów drewnianych ma również te druty w wersji aluminiowej. Ja mam taki Jeden drut, który sobie też kiedyś tam kupiłam, cieńszy. System mocujący do tych żyłek jest kompatybilny ze wszystkimi żyłkami. Wszystkie te akcesoria Knit Pro mają ten sam system mocujący, więc jest to uniwersalna sprawa i też bardzo fajne w robieniu, często wykorzystywane. Ale też ostatnio pojawiły się na rynku, oj, przepraszam bardzo, pojawiły się druty karbonowe. I moim zdaniem wśród tych drutów Knit Pro to jest najlepszy wynalazek, jaki wśród drutów może być. Ten Mercedes wśród drutów. Dlaczego jest taki fajny? Bo jest to drut, który jest bardzo trwały. Tak jak Wam powiedziałam, moje ulubione druty to są te właśnie drewniane Symfonia Knit Pro. One są fajne, jeżeli mamy do wykorzystania druty do rozmiaru 4, nawet no 4, to jest taka górna granica. I one są trwałe, rzeczywiście nic się z tymi drutami nie dzieje. Natomiast zdarzyło mi się już kilka razy, że te cieńsze druty, które mają rozmiar 3 czy 3,5, czy niższe na przykład 2,5, podczas przerabiania oczek drut mi się odłamał. Tutaj w tym miejscu, gdzie jest łączenie z tym metalowym elementem. One są cienkie, to drewienko, które w ten metal wchodzi, jest jeszcze cieńsze, w związku z tym ta trwałość gdzieś tutaj no nie jest taka, jak powinna być. Ponieważ druty nie należą do najtańszych, więc trochę mi szkoda było i dlatego wymieniłam sobie te akurat niskie numery na takie druty karbonowe. Te są rzeczywiście drogie, ale tak jak te pozostałe rozmiary fajne są drewniane, o tyle te niższe rzeczywiście będę polecała karbonowe. No ze względu na to, że to jest jeden wydatek, troszeczkę większy, ale na długo, długo wystarcza. Co jest jeszcze fajnego w tych drutach Knit Pro? Oprócz tego, że możemy je kupić w różnych wydaniach, jeżeli chodzi o materiał, z którego zostały zrobione, to mamy też dwie długości. Te standardowe takie dwunastki, trzynastki, które no, są uniwersalne i w zasadzie wszystko na nich możemy robić. I oczywiście takie druty, które są troszeczkę krótsze, one mają około 8-9 cm i one są też fajne, bo jak robimy mniejsze obwody, typu na przykład rękaw i przechodzimy, ja akurat zawsze robię tak, że ściągacz do rękawa robię na tych drutach skarpetkowych, natomiast później za ściągaczem, jak dobieram sobie troszeczkę więcej oczek i ten rękaw jest troszeczkę obszerniejszy, ma większy obwód, to przekładam sobie robótkę na żyłkę i wtedy wykorzystuję albo taką żyłkę, tą 40 mankietową, albo 60 i też się świetnie robi i zakładam sobie wtedy te krótkie druty. One też fajne są, jeżeli mamy do wykończenia dekolt przy szyi. Te długie druty niekoniecznie będą nam tutaj się dobrze sprawdzały, one mogą przeszkadzać w robieniu, natomiast te będą się świetnie sprawdzały. Co jeszcze mogę powiedzieć o tych drutach? Że możemy do nich wymieniać sobie dowolną ilość akcesoriów. Możemy sobie kupować, tak jak powiedziałam, same grzybki. No właściwie wszystkie elementy można sobie oddzielnie kupić. Te druty karbonowe, bo wszystkie z tych drutów Knit Pro mają dwa rozmiary, czyli są te krótkie i są te długie druty. I te drewniane Symfonia, ale też druty karbonowe. Tutaj akurat na tych krótkich, tak jak mówiłam, ja wykorzystuję do robienia ściągaczy, czy wykończenia przy szyi, czy przy mankietach. Tutaj mam akurat robótkę rozpoczętą, będzie sweter taki z rękawem reglanowym. Zaczęłam oczywiście od ściągacza przy szyi i bardzo wygodnie mi się robi na tych drutach krótkich. Do drutów można sobie dokupić no, między innymi takie stojaczki. One właśnie są fajne, bo przy tych nie wszystkie druty mają oczywiście wygrawerowany ten rozmiar. Większość drutów jednak ma namalowany i to się z czasem w trakcie robienia ściera, więc te stojaczki rzeczywiście będą się nam sprawdzały i można je wykorzystać też jako taką miarkę. Tak jak powiedziałam Wam, dla początkujących zdecydowanie polecam druty, te druty proste typu patyk, chociażby z tego względu, że właśnie łatwo będzie chwycić, nauczyć się, jak te druty trzeba trzymać. Natomiast później, jak już dojdziemy do wprawy i nauczymy się świetnie operować takimi drutami, przekładać sprawnie, przerabiać oczka, czy no jakieś tam inne podstawowe umiejętności nabędziemy, to dla mnie numer jeden, tak jak powiedziałam, to są druty na żyłce, które moim zdaniem są uniwersalne, bo można ich używać tak samo jak drutów prostych, jak również do robienia na okrągło, czyli wykorzystujemy do robótki, której nie będziemy później szyli. W następnym odcinku postaram się Wam pokazać, jak nabieramy oczka na te druty z żyłką i jak je przerabiamy na okrągło, na właśnie takim drucie łączonym z żyłką, ale też pokażę Wam, jak przerabiamy oczka na takich drutach mankietowych, właśnie tych giętkich, ale też pokażę Wam, jak możemy robić robótkę na takich drutach pończoszniczych tradycyjnych. Na dzisiaj mam nadzieję, że troszeczkę wiedzy Wam przekazałam i jakoś Wam się to wszystko w głowach usystematyzowało.
Zapraszam do oglądania kolejnych filmików, a Wam życzę owocnego przerabiania oczek i fajnej, przyjemnej nauki. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków.